Mogę to powiedzieć głośno, wyraźnie, otwarcie. Z nami jedna z gwiazd Gromdy, generalnie, nie tylko tej najbliższej, a więc Łazar. Rafał, witamy cię serdecznie.
Witam wszystkich serdecznie.
Ja powiem tak, nie tak dawno tutaj rozmawialiśmy sobie też na ważeniu, było bardzo miło, rozmawialiśmy sobie o walce z własnymi demonami, o Gromdzie, ale dzień później już się nie zobaczyliśmy. Czy to, że teraz tutaj jesteś, to ja już mogę być spokojnym, że jutro też tutaj cię zobaczę te kilka metrów dalej?
Nie no, już cyrków nie będzie. Jestem, jestem i tu będę, tak jak mówiłem wcześniej. Jeśli ktoś mnie nie wkurwi, to, to, to zostanę, ale, ale, ale ja jednak zostanę, nie? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma żadnych, żadnych takich, y, można powiedzieć, jakichś y, wymysłów, ale i powiem, że nawet ta ucieczka dużo mi dała, nie? Nie, nie oszukam, nie? Jeśli chodzi o medialność.
To prawda, a muszę powiedzieć, to jest trochę prywata. Dwa razy byłem w Gdańsku, gdzieś w knajpie. Nigdy nie miałem na sobie żadnej bluzy Gromdy, tak jak teraz mam na sobie.
No, no.
I dwa razy gdzieś przy stoliku obok ktoś mówił o tobie. To oczywiście gdzieś jest przypadek, ale z drugiej strony wydaje mi się, że w Trójmieście, w Gdańsku jesteś bardzo rozpoznawalną osobą. Ty też tak postrzegasz?
Myślę, że tak, no w Gdańsku wiadomo, jak byłem młodszy, to wiadomo, też jakoś tam opinię swoją wyrobiłem w Gdańsku za, za, za lata, a Gromda tylko to jest taka wisienka nad, nad tortem, yy, czyli jeszcze się bardziej głośniej zrobiłem, a większość z Gdańska mnie zna, nie?
Słuchaj, ostatnio sobie rozmawialiśmy o tej, że czasem się walczy z rywalem, a czasem ważniejsza walka to jest ta walka z własnymi demonami. My teraz, jak ty na to patrzysz, udało ci się poukładać to, co było niepo, niepoukładane, jak to wygląda?
Myślę, że idę już w bardzo, do, bardzo dobrym kierunku. Myślę, że teraz jak jeszcze wygram, to jeszcze myślę, że będzie bardziej mi to zmotywuje.
Czym dla ciebie jest bycie trenerem?
Czyli jest bycie trenerem? Dla mnie to jest, to jest bycie tym, co lubi się robić. Czyli ja to lubię robić ogólnie, tak jak mówiłem, że jak wstaję rano, jak sprężynka, ja czy godzina szósta czy siódma, nie czuję tej presji, czy nie wiem, że wstaję, się męczę, ja wstaję z chęcią, z, nie wiem, z, z, czuję się pozytywnie, a bycie trenerem po prostu, po prostu lubię przekazywać swoją wiedzę innym, innym ludziom, nie? Czyli, czyli to, co potrafię, potrafię przekazać to innym ludziom, wiem, że to potrafię i ludzie, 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 ludzie to, wiesz, yy, szybko a, a, akceptują i myślę, że jestem w bardzo dobrym miejscu, nie? Jako trener.
Ostatnie pytanie, już nie o ciebie, ale o twoje przypuszczenia jako starego, dobrego gromdziarza. Goat czy Balboa i dlaczego?
Nie wypowiem się na ten temat, bo to są moi koledzy.
Szanuję.
Koniec tematu.
Szanuję, bardzo dziękuję za tę rozmowę i powodzenia jutro. Miło cię widzieć.
Do miłego. Do miłego.
Dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich.
Tyle Łazar, moi drodzy. Pozdrawiamy.
Gromda jedenaście. Już w piątek, drugiego grudnia. Kup pay-per-view na gromda kropka T V.